Cześć, z tej strony Marta Tomala i zapraszam Cię do wysłuchania już naszej dziewiątej lekcji rozwoju. Tym razem będzie o wypoczynku. I wiem, że może Cię zdziwić, że robimy to akurat na początku grudnia, bo to przecież miesiąc, w którym biegamy szybciej niż zwykle, między obowiązkami, przygotowaniami, planami i oczekiwaniami. Ale to właśnie wtedy, kiedy w końcu siadamy do wigilijnego stołu, często jesteśmy tak wyczerpani, że trudno się cieszyć bliskością i spokojem. Zależy mi, żebyś zobaczył, że właśnie dlatego ta lekcja jest na teraz. Kiedy czytałam książkę Małe Trauma autorstwa doktor Meg Arroll, jedno zdanie uderzyło mnie wyjątkowo mocno. Autorka pisze, że aby naprawdę odbudować siły, potrzebujemy tak samo świadomej przestrzeni na odpoczynek, jaką poświęcamy pracy czy realizowaniu celów. Zatrzymałam się przy tych słowach, bo zauważyłam, jak często próbujemy odpocząć przy okazji, między jednym zadaniem a drugim, albo jak już wszystko będzie zrobione, ale przecież nigdy nie jest wszystko zrobione. Dlatego chcę Ci dzisiaj pokazać siedem rodzajów wypoczynku na podstawie wyżej wymienionej książki. Nie po to, byś spróbował robić wszystko naraz, ale po to, byś mógł wybrać ten, którego naprawdę w danym momencie potrzebujesz. Co jest ważne, każda propozycja zajmie tylko kilka minut. Możesz wykorzystać je w ramach tak zwanego czasowego konfetti, czyli tych krótkich odcinków wolnego czasu, które zwykle wypełniamy bezmyślnym scrollowaniem telefonu. Chcę Ci pokazać, jak w tych drobnych momentach możesz dać sobie coś o wiele bardziej wpływające na Twój wypoczynek. Pierwszy to wypoczynek fizyczny. To najbardziej znana forma odpoczynku, ale nie chodzi tu wyłącznie o sen czy leżenie bez ruchu. Czasem wystarczy świadomy oddech, który wprowadza ciało w stan spokoju. Jeśli Twoja praca jest siedząca, wstań, przeciągnij się, zrób kilka kroków. Natomiast jeżeli pracujesz fizycznie, paradoksalnie właśnie odpoczynkiem może być chwila bez ruchu i wyciszenia. Zależy mi, żebyś zobaczył, że fizyczny odpoczynek wcale nie musi być długi. On ma być intencjonalny. Drugi rodzaj wypoczynku to wypoczynek mentalny. Mgła umysłowa jest dzisiaj wszechobecnym problemem. Odpoczynek dla umysłu to pokonanie przemożnej potrzeby robienia wielu rzeczy naraz i zamiast tego koncentracja na jednym zadaniu jednocześnie. Wyłączcie powiadomienia aplikacji i telefonów, wylogujcie się z elektronicznej skrzynki pocztowej i zamknijcie drzwi, żeby uzyskać szereg krótkich odcinków czasu, kiedy możecie się skoncentrować wyłącznie na jednej rzeczy. Wymaga to nieco praktyki, ponieważ wiele osób ma wielozadaniowość we krwi, ale zdecydowanie jest jego warte.
Trzeci rodzaj wypoczynku to wypoczynek społeczny. I zobacz, że odpoczynek społeczny nie oznacza zawsze bycie samemu. Chodzi o to, by wybrać kontakt z ludźmi, przy których możesz być w pełni sobą. Takie osoby działają jak naturalne ładowarki. Nie wymagają, nie oceniają, po prostu dają poczucie swobody. Jeśli na co dzień jesteś wśród ludzi, odpoczynkiem może być moment odosobnienia. A jeśli często jesteś sam, może potrzebujesz choć krótkiej rozmowy z kimś, kto jest ci życzliwy. Następny rodzaj wypoczynku to wypoczynek sensoryczny. Każdy z nas ma inną wrażliwość na bodźce. Jeśli szybko męczy cię hałas, światło, ekrany, ta forma odpoczynku będzie dla ciebie wybawieniem. Kilka minut z zamkniętymi oczami, wyciszeniem dźwięków albo odłożeniem telefonu potrafi naprawdę uspokoić system nerwowy. I to nie musi być całkowita izolacja. Chodzi o chwilowe zmniejszenie intensywności świata. Już piąty rodzaj wypoczynku. Wypoczynek emocjonalny, czyli jest to odpoczynek, w którym dajesz sobie przestrzeń na własne emocje. Czasem oznacza krótką przerwę od ludzi, którzy działają jak wampiry emocjonalne, wysysając spokój i energię. Czasem po prostu nazywanie tego, co czujesz, zamiast odkładanie tego na później. Pomocne mogą być również tutaj ćwiczenia regulujące napięcie, które przywracają naturalny przepływ emocji. Wypoczynek kreatywny. Zależy mi, żebyś zobaczył jedną rzecz, że większość dnia spędzamy w trybie analitycznym, czyli zadania, planowanie, myślenie w przód, umysł pracuje na wysokich obrotach. Kreatywny odpoczynek to jego przeciwieństwo. To moment, w którym dajesz sobie odrobinę swobody. Rysowanie, muzyka, robienie zdjęć, kolorowanie, oglądanie czegoś inspirującego. Nie chodzi o bycie artystą, ale o chwilowe przełączenie trybu pracy umysłu. Nawet trzy pięć minut potrafi przynieść zaskakującą ulgę. I wreszcie wypoczynek duchowy. Nie trzeba być religijnym, by doświadczyć duchowego odpoczynku, bo to może być moment wdzięczności, modlitwa, medytacja, kontakt z naturą albo poczucie łączności z czymś większym niż my sami. Taki odpoczynek wzmacnia poczucie sensu i bezpieczeństwa. Także pozwala wyjść z ciągłego skupienia na zadaniach i wrócić do tego, co naprawdę ważne. Chciałabym, abyś po tej naszej lekcji zapamiętał, że sztuka odpoczywania polega na dopasowaniu formy odpoczynku do życia, które naprawdę prowadzisz. Twoje potrzeby mogą być zupełnie inne niż osoby obok i to jest okej.
Najważniejsze jest, żebyś świadomie wybierał taki rodzaj odpoczynku, który w danym momencie najlepiej Ci służy. Eksperymentuj, bo właśnie wtedy uczymy się siebie. I tego właśnie życzę nam wszystkim na początku grudnia. Przełączenia się i zobaczenia więcej. Daj znać, która forma wypoczynku Cię zaskoczyła, albo może którą będziesz chciał, chciała wprowadzić w życie. Ściskam Cię mocno, Marta.